Witam moi drodzy, tu Ania Walaszczyk z POWERTEX Polska. Chciałabym Was zaprosić dziś na pierwsze spotkanie z cyklu Czego jeszcze nie wiesz o POWERTEX. Będą to regularne, regularne spotkania, które będą odbywać się w każdą środę o godzinie piętnastej. W odstępach tak mniej więcej dwutygodniowych będę przeprowadzała też takie spotkanie na żywo, w którym będę odpowiadała na Wasze pytania, wątpliwości. Pytania będziecie mogli przesyłać już wcześniej po nagraniu na priv lub też zamieszczać pod filmem na naszym profilu na Facebooku czy Instagramie. Dzisiaj zaczniemy od takiej podstawy, czyli od naszego Powertexu. Po pierwsze, czym jest POWERTEX? POWERTEX jest marką produktów belgijskich, których właścicielem jest Brigitte Grade. Jest to wspaniała osoba, taka nasza opiekunka i osoba scalająca tą, tą powertexową rodzinę, wspaniała artystka. Poza tym POWERTEX to głównie utwardzacze, tak zwane mixmedium. Dlaczego mixmedium? Ponieważ jest to preparat wszechstronny, począwszy od rzeźb, poprzez obrazy, przedmioty dekoracyjne czy biżuterię. Tak więc mamy nieograniczone możliwości, nieograniczone możliwości co do łączenia poszczególnych preparatów, elementów lub też sposoby jego wykańczania. POWERTEX, jeżeli chodzi o jego zastosowanie, to tak jak wspomniałam, głównie w Polsce kojarzymy go z rzeźbami z tkanin, ale wierzcie mi, jego zastosowań i możliwości jest dużo więcej. Dzisiaj oprowadzę Was również po mojej pracowni, gdzie będziecie mogli prześledzić możliwości tego produktu. Utwarza, utwardzamy po pierwsze tkaniny. Możemy wykorzystać do utwardzenia tkanin, kartonów, łączyć z wszelakiego rodzaju masami. Możemy tworzyć również masy samoutwardzalne, masę taką rzeźbiarską, nazwijmy to, która powstaje z połączenia Powertexu i Stone Artu oraz masę samopękającą w połączeniu z Easy trzy D Flexem. Poszczególne możliwości będę przedstawiała Wam w kolejnych naszych spotkaniach.
Nasze podstawowe mix medium występuje w jedenastu kolorach, z czego POWERTEx transparentny, prace wykonane z użyciem Powertexu transparentnego wymagają zabezpieczenia lakierem, lakierem akrylowym. W ofercie Powertexu jest to lakier Easy Varnish. Jest on odporny również na warunki zewnętrzne i nie żółknie, co jest również istotne przy wykończeniu naszych prac. Pozostałe Powertexy są to Powertexy występujące już w kolorze, które nie wymagają zabezpieczenia, aczkolwiek producent zaleca, iż możemy to uczynić. Natomiast jeżeli wykańczamy pracę łącząc pigmenty Power Color lub Color Tricks z lakierem, jak gdyby w tym procesie po pierwsze wykańczamy, a po drugie zabezpieczamy dodatkowo naszą pracę. Chciałabym Wam pokazać, w jakich kolorach już po utwardzeniu występuje ten POWERTEx. Na początek mamy żółtą ochrę, kolor czerwony, zielony, jest to taka zgniła butelkowa zieleń, czarny, kość słoniowa, terakota, szary, brązowy, niebieski i transparentny. Tutaj w próbniku brakuje nam tylko koloru white, który jest najnowszym kolorem w palecie, w palecie Powertexu. Pomimo tego, iż paleta jest ograniczona, nie, jakby nie powoduje to, iż nie możemy tworzyć prac w innych kolorach. Powertexy możecie ze sobą swobodnie mieszać, tak jak mieszamy farby, czyli na przykład kolor czerwony z niebieskim da nam kolor fioletowy, a dodając ko-, po-, następnie kolor biały będziemy uzyskiwać jaśniejszy odcień tego koloru. Jeżeli chodzi o proces schnięcia, pracę możemy wykańczać, przyspieszać proces schnięcia za pomocą suszarki lub też zostawić do samoistnego takiego wyschnięcia. Fizycznie dana praca będzie już sucha w ciągu następnych dwudziestu czterech godzin. Natomiast takie jak gdyby fizyczne, zupełne uwolnienie wody z materiału nastąpi w ciągu kolejnych dwóch, trzech tygodni. Wszystko zależy od tego, w jakie warunki panują w danym w pomieszczeniu, czyli mówimy tu o wilgotności i o temperaturze. Często zapytacie mnie, czy pracę możemy wystawiać na zewnątrz. A więc tak, aczkolwiek musimy pamiętać o tym, iż jest to produkt termoplastyczny, co oznacza, że wysoka temperatura lub wysoka wilgotność spowoduje, iż materiał będzie zacznie nam pracować. Dlatego bardzo istotne przy tych pracach zewnętrznych jest prawidłowe, starannie wykonywanie bazy, czyli tego, co jest pod materiałem. Tak więc tutaj musicie zwrócić szczególną staranność i dbałość, tak, do, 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 do tej bazy, aby cała praca później przetrwała spokojnie te kilka lat na zewnątrz. Jeżeli praca wystawiona jest na zewnątrz, może tam jak gdyby znajdować się w tej przestrzeni cały rok. Aczkolwiek dla jak gdyby przedłużenia jej żywotności na zimę warto ją zabezpieczyć jakimś workiem foliowym, czy też schować do pomieszczenia. Utwardzamy tkaniny, utwardzamy materiały naturalne. W ofercie Powertexu mamy sztokinetę oraz Paper Decoration. Są to materiały, które Wam pokażę za chwilkę, jak rozprowadzać Powertex na nich, aby zachować jak gdyby fakturę danego materiału, a w kolejnych naszych wejściach będę te elementy wykorzystywała, aby zaprezentować Wam wykończenie i możliwości pozostałymi produktami z rodziny Powertex. Jeżeli macie Powertex, w którym pracujecie, na dnie butelki zostało Wam jeszcze preparat, odstawiliście go na dłuższy okres czasu, na pewno wracając do Powertexu zauważycie, że jest on um, gęsty, tak? Ponieważ w tym momencie, w tym czasie odparowała tam woda, zrobiła się taka gęsta maź. Nie wyrzucajcie tego, spokojnie możecie to wykorzystać, dodając do preparatu odrobinę wody i próbując rozprowadzić ją, lub też ja najczęściej tak robię, te takie już gęstsze Powertexy wykorzystuję do mieszania je ze Stoneartem lub Easy trzy D Flexem, czyli wykorzystuję do tworzenia mas samoutwardzalnych. Natomiast jeżeli często spotyka, często też pigmenty zawarte w Powertexie powodują, iż Powertexy mają różną gęstość. Są to pigmenty naturalne, dlatego różnie zachowują się w, w mieszaninie Powertexowej.
Większość kolorów ma tą taką gęstość śmietany, natomiast jeżeli mówimy o kolorze terakota lub zielony, na pewno osoby, które pracowały z tym kolorem, spotkały się z sytuacją, że on jest dużo, dużo gęstszy. Nie powoduje to, pamiętajcie o tym, iż produkt ten jest zdatny w stu procentach do, do użycia, nic się z nim złego nie dzieje. Niestety ten barwnik zawarty w preparacie powoduje jego mocne zagęszczenie. Co w takiej sytuacji? Czyli podobnie jak przy resztkach, po pierwsze możemy dolać wody i spróbować go rozmieszać. Wiem, że ręcznie jest to dosyć trudne, możemy też takiego mieszadła mechanicznego użyć, podłączając go pod wiertarkę. A z prostszych sposobów to albo położenie Powertexu w ciepłym miejscu, jeżeli jest okres grzewczy, to zostawienie na noc na kaloryferze, lub wsadzenie butelki w ciepłą, w ciepłą wodę. Poszczególne Powertexy mają też różne krycie, różną, różną intensywność koloru, dlatego zalecane jest pracowanie z białymi materiałami, aczkolwiek kolor typu brązowy czy terakota świetnie, świetnie kryją i możecie swobodnie tutaj posługiwać też się też materiałami kolorowymi. Teraz zaprezentuję Wam, w jaki sposób roz-, prawidłowo rozprowadzać POWERTEx na tkaninie, Paper Decoration oraz sztokinetę. Jak ekonomicznie wykorzystywać preparat oraz zaproszę Was do mojej pracowni, ponieważ najprawdopodobniej w tym miejscu warsztaty stacjonarne już nie uda się ich przeprowadzić i zapewne po kwarantannie spotkamy się już na warsztatach w nowej, w nowym miejscu. Dlatego jest to też taka okazja, aby, aby Was zaprosić do miejsca, w którym pracuję obecnie, zwłaszcza osoby, które jeszcze u mnie tutaj nie były. Tak więc zapraszam na dalszą część mojej prezentacji. Moi drodzy, mam POWERTEx w kolorze brązowym oraz kość słoniową. Przejdźmy zatem najpierw do naszych materiałów. Pokażę Wam, jak pracujemy z bawełną. To jest taka bawełniana t-shirtówka.
To jest wspomniany przeze mnie już wcześniej Paper Decoration, to rodzaj takiej preparowanej brzozy, świetna faktura, coś, kto każdy wielbiciel Powertexu musi mieć. Oraz sztokinetę. Czyli jest to nasza siateczka, troszeczkę przypomina gazę, z tym, że różnica będzie taka, że gaza się nie rozciąga, a to, tak jak wspominałam wcześniej, będzie nam zwiększało swoją powierzchnię dwa razy. Zamoczę jedno i dane materiały zarówno w jasnym, jak i w ciemnym kolorze, ponieważ w następnych naszych spotkaniach posłużą nam do pracy i obróbki kolorystycznej. Zaczniemy pracować z kolorem białym, naszą kością słoniową. Tu się posłużymy jednym kawałkiem. Zamaczamy preparat, materiał w preparacie, odciskamy. Na co musicie zwrócić uwagę? Powertex powinien zabarwić daną powierzchnię. Nie powinno z niego kapać, spływać. Akurat w tym przypadku więcej wcale nie oznacza, że będzie lepiej. I rozprowadzamy dany preparat na materiale. Jeżeli mówimy praca z kolorem, ciemny będzie łatwiejsza, ponieważ będziemy łatwo będzie nam zauważyć, gdzie preparat nie doszedł. Jak zrobić z kolorem jasnym. O, właśnie udało mi się. Najlepiej wziąć sobie pod światło i od razu zobaczymy, w których miejscach Powertex nam nie, nie doszedł. Czyli tutaj sobie dokładamy i ponownie rozprowadzamy. Tak przygotowany już materiał możemy układać w dowolnej formie, na dowolnej bazie, czy to będzie obraz, czy rzeźba, a po wyschnięciu obrabiać kolorystycznie. Ja sobie go ułożę do wyschnięcia tutaj. Pamiętajcie, układajcie i pracujcie ewentualnie na plastiku, ponieważ plastik jest jedną powierzchnią, z którą nam nie zwiąże materiał. I później swobodnie sobie go odlepimy.
Teraz zrobimy to samo ze sztokinette. Podobnie zamaczamy. Nie musi on pływać. Lepiej sobie rozprowadzić Powertex już w rękach. Ewentualnie brakującą ilość preparatu dobrze jest już nabrać na rękę i wtedy rozprowadzić. Zasada jest podobna jak przy tkaninie, czyli w podświatło sprawdzamy sobie, czy preparat doszedł nam we wszystkie zakamarki materiału. Przy sztokinette ważne jest, abyście nie pociągnęli go po długości, tak? Ponieważ stanie się wtedy takim wąskim, wąskim paskiem, a niekoniecznie chcielibyśmy taki efekt uzyskać. Lepiej rozciągać go po szerokości i pozostawiamy, układamy, pozostawiamy do wyschnięcia. Ale co możemy jeszcze z tym zrobić? Jeżeli chcecie taki materiał uformować bardziej przestrzennie, ponieważ w tym momencie będzie Wam się wszystko lepiło, będziecie się denerwować, że nie układa się tak, jakbyście chciały, chcieli, bo wiem, że wśród obserwatorów są również panowie, którzy pracują z Powertexem. Zaraz Wam pokażę, co z tym będziemy robić dalej. Tu sobie na razie odłożę i wykorzystam to, że mam już brudne rękawiczki i nałożę preparat na Paper Decoration. Przy Paper Decoration możecie, musicie uważać, ponieważ zbyt mocne zamorzenie preparat, w preparacie spowoduje, iż zacznie nam się on rozwarstwiać. Ja zazwyczaj robię to dla bezpieczeństwa na dłoni, czyli na jednej dłoni trzymam materiał, a drugą rozprowadzam zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. I tu też również wykorzystujemy sobie zasadę, czyli patrzymy pod światło, gdzie Powertex jeszcze nie został wmasowany.
Jeżeli nałożycie za dużo preparatu, po pierwsze go zawsze możecie odciągnąć. Po drugie, jeżeli macie przygotowane pod ręką poszczególne elementy, które będziecie wykorzystywać przy, po, przy pracy, możecie wytrzeć ręce lub wycisnąć nadmiar, odciągnąć nadmiar preparatu. Kolejny naszykowany element. I to wszystko powtarzam również z drugiej strony, tak aby wszędzie POWERTEx nam doszedł. Co w sytuacji, jeżeli nie, preparat nie, nie pokryje nam całej powierzchni? Utrudni to nam mycie pracy, jeżeli byście chcieli ją umyć pod wodą. Po drugie, w momencie, jeżeli wykorzystywana byłaby patyna bister, w miejscach, które nie będą pokryte Powertexem, automatycznie zrobią nam się ciemne plamy, ponieważ tamta naturalna, w tych miejscach niepokrytych Powertexem, patyna szybko wniknie w tą naturalną powierzchnię. Tu sobie też ułożymy, żebyśmy to później mogły, mogli wykorzystać. Z tego spróbuję sobie ułożyć taki element. Niech on sobie wyschnie. Wracając do sztokinetty, możemy podobnie jak pozostałe materiały ułożyć, udrapować na rzeźbie czy obrazie. Zrobimy jedną część w jeden sposób, a drugą w drugi. Czyli mamy materiał, układamy go, niech sobie schnie. Natomiast z pozostałym kawałkiem e, pracuję w ten sposób, że zanim go ułożę i uformuję do wysychania, podsuszam go. On w tym momencie staje się plastyczny. Nie jest jeszcze suchy, ale jest plastyczny. E, daje nam się swobodnie układać. Nie zmienia jak gdyby swojej faktury, nie lepi się z pozostałymi elementami, elementami tkaniny. E, tu jeszcze odrobinkę go podsuszymy. Daje taki efekt jakby takiej drobnej metalowej siateczki.
Możemy ten materiał właśnie suszony i kształtowany w ten sposób wykorzystać przy tworzeniu takich bufiastych, odstających spódniczek. O, zupełnie inaczej układa się i kształtuje e, niż ten mokry kawałek, który e, ukształtowałam i pozostawiłam do wyschnięcia. Te elementy zostają sobie do naszego kolejnego spotkania. I przejdziemy do koloru brązowego. Ponownie bawełna. To już łatwo nam jest zauważyć, gdzie preparat nie pokrył materiału. No już. Eee, sztakietę sobie weźmiemy, czyli tak jak wspominam, możecie wytrzeć sobie najpierw ręce. Przeoczyłam. I został nam paper decoration. Delikatnie sobie podebrałam już preparat, a resztę rozprowadzam dłonią. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli możecie, czy taka forma spotkań Wam odpowiada. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chodzi o POWERTEx, zapiszcie je pod filmem lub prześlijcie do mnie wiadomości prywatnej.
I przygotujemy takie spotkanie online'owe, jeżeli tych pytań będzie więcej, na których, podczas którego odpowiem Wam na te pytania lub będziecie mieli, miały też mieli możliwość zadania kolejnych. Nie ukrywam, że praca przed kamerą jest dla mnie stresująca na ten moment, ale mam nadzieję, że ze spotkania na spotkanie będzie coraz lepiej. Na razie przygotowałam program na dwanaście takich spotkań. Mam nadzieję, że będziecie w stanie z nich dużo wynieść. Pomoże Wam to w pracy z Powertexem, z wykorzystaniem innych preparatów z rodziny Powertex, nie tylko naszego głównego mixmedium. Ja to specjalnie układam akurat brązowe w pasy, ponieważ po głowie chodzi mi też projekt, w którym poszczególne te materiały wykorzystam. Po pracy z Powertexem można myć ręce w ciepłej wodzie z mydłem i wszystko powinno nam się tutaj ładnie zmyć. Pytacie mnie czasami, jaką twardość ma Powertex. Zasada jest jedna, jeżeli materiał jest mocno podrapowany, po wyschnięciu naprawdę stanowi taką spójną całość. W tym momencie, jeżeli naprawdę bym to mocno nacisnęła, to spowodowałabym, że on by się złamał. A tak więc tak to wygląda. Tutaj mamy jak gdyby płaską, mało mamy tego marszczenia, dlatego on jest o, taki bardziej elastyczny, powiedzmy, tak, delikatnie daje nam się tutaj wyginać. Podobnie będzie tutaj z tym brązowym Paper Deco, aczkolwiek mówię, on już jest zagięty, więc jest twardo. Tutaj jeszcze widzę, to jest na drugi dzień już. Tu jest jeszcze plastyczne, nie zdążyło nam wyschnąć, ale ta część jest bardzo sztywna. Tu już też mamy twarde. O, natomiast nasza taka baza do spódniczki, na przykład baletnicy, świetnie się zachowuje. Aczkolwiek mówię, tutaj ten element nie jest podrapowany, dlatego jest bardziej elastyczny niż ta część mocno podrapowana.
Tak wygląda moja pracownia. Na ścianach głównie obrazy abstrakcyjne, wykonane mix mediowo z połączenia różnych preparatów Powertexu, przemieszane z pracami również wykonanymi na bazie preparatów i farb Flair, którego jestem dystrybutorem i zachęcam Was również do odwiedzenia tego profilu na Facebooku czy Instagramie. Część projektów, które tu się znajdują, niestety nie udało się zrealizować podczas warsztatów stacjonarnych, ale miejmy nadzieję, że niedługo cała ta sytuacja minie i będziemy mogli ponownie spotkać się w realu. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że naszym debiutantom w dziedzinie Powertexu rozwiałam pewne wątpliwości, a tym, którzy pracują już z Powertexem, może delikatnie rozszerzyłam te horyzonty. Za tydzień spotkamy się ze Stonartem i tam będzie już więcej pracy z preparatem niż mojego gadania. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i zapraszam do śledzenia profilu na Facebooku. Do zobaczenia.